Jesteśmy na y, Media Dayu przed y, F E N trzydzieści siedem, z nami Adrian Zieliński. Witam cię, Adrian.
Cześć, witam.
Y, Jak ostatnie dni przed, y, przed walką? Y, Jak samopoczucie?
To samopoczucie jest, jest dobre. Jeszcze tam, no jak to tam, szyb, szybkość, ostatnie szlify i zbijanie ostatnich kilogramów, także, także wszystko idzie dobrze i mam nadzieję, że równie gładko też to pójdzie podczas walki.
No właśnie, bo ostatnia walka nie poszła po twojej myśli, co było dosyć zaskakujące, bo raczej ty nie byłeś faworytem. Y, Jest jakiś taki tym bardziej głód zwycięstwa tym razem?
No, głód zwycięstwa, wiesz, no co, co no nie, nie poszło po myśli, ale to, to wszystko dlatego, że miałem za, za dużo kilogramów na, na, na ostatnią chwilę. Te sześćdziesiąt sześć kilo, zbijanie na sześćdziesiąt sześć kilo wykończyło mnie, mój organizm zwariował, miałem bardzo dużo kilogramów na ostatni tydzień, mm, bo no, miałem około dziesięć kilo do zrobienia i w, w, na, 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 na ważenie poranne na rękach mnie wnosili, wiesz, i, i, to, i zapłaciłem za, za to cenę, nie, nie, nie zregenerowałem się, nie doszedłem do siebie i, i to, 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 to tego bym upatrywał za główną przyczynę poprzedniej walki i, i wyciągnąłem wnioski i teraz mam nadzieję, że w końcu będę mógł pokazać swój potencjał.
No to nam chyba odpowiada na pytanie właśnie, skąd zmiana kategorii wagowej na ten pojedynek.
No tak, to ja już jestem za stary, że, że, żeby robić takie numery, że ja zbijam tam w ostatnią dobę tam osiem, osiem czy dziewięć kilo i no nikt mi nie, nie, nikt mi to nie powie, że to jest dobre, że, że, że da radę y, dojść i się zregenerować y, w stu procentach, także robisz ciężkie treningi, się przygotowujesz cztery miesiące i, i to wszystko, wszystko, wszystko niweczysz, ta szybkość, siła, to, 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 to wszystko spada i to, i to jest bez sensu. Teraz też miałem, zważyłem się na dwa miesiące przed tą galą, bo cały czas celowałem na siedemdziesiąt kilo, osiemdziesiąt siedem kilo ważyłem i mówię, albo, albo, albo w siedem siedem do trenera, mówię, do, do Pawła Derlacza, albo w siedem siedem załatwisz, albo, albo w tym roku, no po prostu nie, nie dam rady, nie dam rady przejść, no bo to były takie stany, że no blisko, blisko byłem opuszczenia tego, tego świata, także, także wiesz, no, oni mnie na rękach wnosili i to no bez sensu, no chciałem spróbować sześć sześć, to teraz postanowiłem, że chcę spróbować siedem siedem, dostałem dobrą, fajną propozycję i no to proszę, jestem. <laughs>
No tak, jednak zdrowie najważniejsze, wiadomo. No właśnie, twój rywal, Szymon Dusza, patrząc na e, specyfikę was obu, no to e, Fight of the Night chyba murowane.
No i to też, też było jeden z tych aspektów, dla których przyjąłem tą, tą, tą walkę z tym przeciwnikiem. No, no, no wiesz, no ja zrobię, zrobię wszystko w swojej mocy, żeby się dobrze zaprezentować. Ciężko trenowałem, dobrze przechodziłem, do, do, dobrze przeszedłem okres przygotowawczy, wiesz, nie, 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 nie będę się teraz zarzynał zbijaniem tej wagi i mam nadzieję, że wszystko pójdzie gładko, jak do tej pory.
E, zobaczymy, zobaczymy w sobotę. Natomiast jak, z kim sparowałeś e, do Szymona, powiedz nam proszę.
No, tre, tre, treningi główne wszystkie były u mnie w klubie w Olsztynie, trenowałem ze swoimi kolegami, z Mamedem, z Asłanem, z Krystianem trochę, no je, jest, jest, jest trochę chłopaków, ale no nikt tam, to nie, też, przy, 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 też byli z Francji, przez jakiś czas byli zawodnicy, także, także, także sumiennie, solidnie, przepracowane, przesparowane, ma do teraz tylko pozostało, wiesz, zebrać owoce.
No to ja osobiście nie mogę się doczekać tej walki i życzę wam genialnego pojedynku w sobotę. Dzięki za rozmowę.
Tak też będzie i do zobaczenia.
Zwycięstw młody, młody.